Cześć Wam, witam Was w piątek. Kochani, ja jestem taki zmarzluch, że chodzę w czapce i w kurtce. Mąż się ze mnie śmieje, jak ja się zimą ubiorę. <laughs> Jak się ubiorę? No kochani, zima, to i tłuszczu nabieramy, nie? Słuchajcie, dzisiaj postanowiłam oczyścić iglaki ze środka. Zobaczcie, jakie grzybki mi na nich rosną. Oczywiście nie choruję, ale środek trzeba oczyścić. Pełno igieł. Zobaczcie, ile tu jest igieł. A w tamtym roku na jesień czyściłam. Także biorę rękawiczkę i oczepuję sobie ładnie, delikatnie. Wszystko muszę wyczyścić, wytrzepać, ponieważ ten grzyb tworzy się przez to, że w środku ma super warunki. No i dzisiaj przyszedł czas na cięcie tego bananka. Całkowicie go nie ścinam, bo kręci ładnie nowe tuby. Chciałabym tak zrobić i żeby się sam ściął, bo tyle jest pracy. Dobra, ścinam i zaraz wracamy. No i sami widzicie, ile tego jest. Także jeszcze trochę trzeba spędzić przy tym czasu, ale już jest przestrzeń między gałązkami. Gałązki się powyginały, ale ona wróci do siebie, jak będziemy dbać zimą i ściągać z nich śnieg. A jak Basiok wygląda? Tyle zostało z Basio. Tutaj fuksja przymarzła, ale ma zdrewniałe pędy, także ładnie sobie przezimuje razem z Basio. To jest odmiana zimująca, ale tutaj odbija bardzo wysoko, bo jest wysoko robiona buda. To idzie na kompost. Także będzie przerobiony i pójdzie pod kwiatki. Co jeszcze robimy? Podziwiamy krokusy. Zobaczcie, tutaj nam ładnie zakwitł krokus jesienny. Ładne kwiaty ma.
I czeka mnie jeszcze grabienie liści. Słoneczko wyszło, wczoraj padało, przedwczoraj padało, a liście zaczynają lecieć. Oczywiście teraz ich nie zbieram do worów, ponieważ są mokre. Musi troszeczkę przeschnąć i tymi liśćmi z klonu, z jesionu będziemy okrywać pasjo. Paulownia też przymarzła, ma już pączusie. Jeżeli zobaczycie na końcach, nie wiem, czy mi się uda, zobaczę, znajdę może z bliska wam pokażę, jak wygląda właśnie pączek paulowni. Tu robię wielkie zbliżenie, ponieważ jest za wysoka, nie mogę nagiąć gałązki. I tutaj, czekajcie, znajdę swojego palca. Tu na końcach jest właśnie pączek, który wiosną zakwitnie. Jak będzie łysa, będzie dobrze widać. O, tutaj ładnie widać pączki. I one aż do maja będą czekały. Kolorów na ogrodzie jeszcze sporo jest. Mimo przymrozków jeszcze można cieszyć oko. Tutaj mamy tojad. Jeszcze muszę pozrywać sobie hortensję i podsuszyć do bukietu. Na pierwszym planie różyczka. Jeszcze pięknie zakwitnie, bo ma już nie być minusów. A z tyłu zobaczcie przymarznięte liście Gunnery manikaty. Jeszcze jej nie ścinam, bo nie ma czasu. Ale jeszcze niech nie idzie spać. Także jeszcze ciągnie wodę z korzeni i odparowywuje ją. Idziemy zobaczyć, co tam jeszcze kwitnie. Tu mamy białą firletkę, ponownie zakwitła, wydaje już nasiona. Tutaj mamy chryzantemę. Jedna jedyna, która jest taka ładna, bo inne to tam nam zachorowały. W oprysku nie robiłam żadnego z czosnku i efekty są. Ładnie również kokoryczka zdobi. Tu mamy odmianę variegata, przemienia się na żółto. Lubię tak właśnie, jak świeci w słoneczku jej żółty kolor. Dobra, ja się zabieram za wywożenie na kompost i zbieranie igieł spod iglaków. A Was zapraszam do konkursu. Mam nadzieję, że nie jest trudny konkurs. Kto ogląda filmy? Tutaj słonecznik nam jeszcze ładnie kwitnie, mimo że był przymrozek.
Róża w tym roku drewniana nam nie zakwitła. Pięknie wyrosła, ale nie ma nasion. O, jeszcze tego iglaczka trzeba wyczyścić. Dobra, miłego Wam życzę. Cześć!